W auli II Liceum Ogólnokształcącego w Mysłowicach odbyło się spotkanie przedstawiciela firmy i miasta z mieszkańcami w sprawie kompleksowej przebudowy ulicy Armii Krajowej, Mickiewicza i Prusa. Projektowana inwestycja była zgłoszona na wniosek radnych PiS-u z programu rządowego tzw. Funduszu Polski Ład. Mieszkańcy zapoznali się z prezentacją wykonawcy projektu przebudowy oraz złożyli wnioski i zażalenia. Inwestycja ma być realizowana w 2024 roku. W dyskusji mieszkańcy nie chcą ruchu jednokierunkowego i był to pierwszy wniosek utrzymania ruchu dwukierunkowego na ulicy Prusa kosztem miejsc postojowych. Ciekawy wniosek przedstawiła dyrektor przedszkola nr 12, proponując oddanie przez placówkę części terenu, tam mógłby powstać parking. Miałoby to wpłynąć na ilość zaparkowanych aut przy Prusa. Istotny wniosek dotyczył budowy studzienek burzowych na ulicy Prusa, gdzie notorycznie dom jest zalewany, i budowy schodów, które zostały zniszczone. Istotne dla mieszkańców ulicy Mickiewicza było zachowanie odcinka zamkniętego dla samochodów. Tu warto zwrócić uwagę na instalację elektryczną, która jest napowietrzna. Czy przebudowa instalacji elektrycznej powinna też być przy okazji przebudowy kanalizacji i deszczówki? Jak podaje miasto, pozyskane pieniądze to 26 milionów złotych. Mieszkańcy też wskazali o braku napraw bieżących. Od kilku lat za kadencji Wójtowicza są dziury na jezdni i chodnikach i nie były zabezpieczone. Na spotkaniu nie było prezydenta miasta Wójtowicza. To kolejne spotkanie z mieszkańcami, gdy go nie ma.